Witajcie, witajcie, witajcie. Dzisiaj rano wspomniałem, że zobaczymy się po południu i oto jesteśmy. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak przetwarzam kwiaty, ale nie tylko, ziele dziurawca. Natomiast pozwólcie, że zacznę od przetwarzania go, bo chcę go poddać najpierw maceracji alkoholowej, takiej szybkiej, częściowej. No i to trochę będzie wymagało czasu, żeby się pomacerowało, więc najpierw to zrobimy, a później dwa zdania, a następnie bierzemy się dalej do roboty. Sokowyciskarka przygotowana, potrzebujemy końcówki do rozgniatania, nie do robienia soków i ziele. I od razu powiem Wam, tylko znajdę nożyczki. I tak, są osoby, które zbierają tylko kwiaty i przetwarzają tylko kwiaty, tutaj pąki dziurawca, żeby mieć jak najwięcej skumulowanej hiperycyny. Natomiast ja często wykorzystuję jeszcze też część, tak dziesięć do piętnastu centymetrów ziela i robimy to w ten sposób. Jeżeli tak chcemy, to nie ma z tym problemu, po prostu będzie troszeczkę produkt w cudzysłowie rzadszy. Też trzeba go będzie, jeżeli chodzi o olej, inaczej zabezpieczyć, żeby nam, no bo będzie tu troszeczkę soku, więc żeby się to nie psuło. Natomiast jeżeli tutaj mam taką łodygę, już taką grubszą, to odcinamy. Ożeż kurczę, ale strzeliło. Także zostawiamy, o, takie cieniutkie tutaj mamy tu łodyżki z kwiatem. I to już będę przetwarzał. Ja tu jeszcze zrobię taki manewr, że wleję od razu troszeczkę tutaj siedemdziesiątki, żeby mi się tutaj już to wszystko macerowało fajnie. Ok. I włączam urządzenie. W międzyczasie będę też przebierał i odcinał, tak jak mówiłem, zbyt grube części rośliny. Dobrze, więc szanowni Państwo, mam rozdrobniony kwiat i ziele dziurawca i teraz od razu alkohol siedemdziesiąt i wyrównujemy. Zalewamy tak, żeby nam się to wszystko pokryło alkoholem. Czyli robimy taką, taki miks, połączenie jeden do jednego, czyli jedna część alkoholu, jedna część ziela. Pięknie, już tutaj mamy czerwoną barwę, już puściło soki, super. Możemy oczywiście, jak nie mamy sokowyciskarki, a tu jeszcze wezmę resztki z tego może. Jak nie mamy sokowyciskarki, to rozgniatamy na przykład w moździerzu.
Takie kwiaty unikamy noża, chyba że mamy nóż porcelanowy, czyli nie metalowy, tylko porcelanowy. Ewentualnie rozgniatamy, jak tylko przyjdzie nam do głowy, byleby to zrobić. Ok, super. Niech się to teraz pięknie maceruje, a ja Wam powiem, co za chwilę jeszcze dalej zrobię. Słuchajcie, taka ilość to nie jest dużo. Dla mnie to będzie na ten moment do kosmetyków, natomiast y, część będę wykorzystywał też y, wewnętrznie, y, ale o tym może innym razem. Natomiast dzisiaj zaleję spirytusem i oliwą z oliwek. Zrobimy sobie dwie takie formy maceracji właśnie do przyszłych kremów czy maści. I teraz wersje mogą być maceracji, tej konkretnej już maceracji, różne. Możemy to zrobić bardzo szybko, szybko, powoli albo bardzo, bardzo powoli. Czyli od kilku godzin do kilku miesięcy. Tak jest. W zależności od tego, ile mamy czasu, jakie są potrzeby, tak właśnie sobie macerujemy. Ja dzisiaj wykorzystam wersję szybką i wolną. To znaczy u mnie wersja szybka to i tak jest wolna, bo ja na przykład jeżeli cokolwiek maceruję, jest taka potrzeba na przykład tydzień czasu, to ja i tak to z reguły przedłużam nawet do miesiąca. I teraz tak, potrzebujemy jedną czwartą słoika. Pięknie to już puściło, więc tego soku też trzeba będzie trochę przelać. Najlepiej to robić tak, żeby o, do jednego słoika, do drugiego jednocześnie. Robimy proporcję jeden do trzech, czyli jedna część surowca i kolejne trzy części formy płynnej, czyli oliwy w moim przypadku i spirytusu. Ach, już pięknie, pięknie już pracuje wszystko. Staram się też nie robić zbyt mocnych wersji, bo wtedy i tak nie wszystko nam się wchłonie z rośliny, bo po prostu będzie za mało rozpuszczalnika. I teraz, moi drodzy, mamy tutaj dwie opcje. Wersja będzie olejowa na oleju, na oliwie z oliwek i wersja alkoholowa na spirytusie siedemdziesięcioprocentowym. Co byśmy nie lewali, musimy podgrzać. Ja najpierw zrobię sobie na spirytusie, pierwsza będzie maceracja, po to, żeby wykorzystać to samo naczynie bez konieczności mycia. No bo lepiej najpierw alkohol, później oliwę, niż najpierw oliwę i to już by nam zanieczyściło garczuszek, więc w tej kolejności. No i zalewam już cały słoik, czyli będzie mniej więcej jeden do trzech, taka proporcja.
I co z tym dalej później zrobić? No, w zasadzie to nic. Położyć i czekać. Opisać słoik, zostawić sobie na tydzień czasu na parapecie i niech się nam maceruje. I po robocie. I teraz tak, spirytusik się grzeje. Tutaj musicie uważać naprawdę z ogniem. Ja wy-, wykorzystuję tutaj żeliwną jeszcze podstawę, żeby mi się to wszystko tutaj nie zapaliło, bo wystarczy jedna kropla i po prostu, wiecie, pożar gotowy. Tutaj właśnie wykorzystuję sobie kucheneczkę taką przenośną i to się sprawdza. Podgrzewamy tak do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni maksymalnie, czyli mierzymy temperaturę, pilnujemy, żeby nam się to wszystko nie przegrzało. No i zalewamy. Ja mam mniej więcej takie proporcje, że do pełna słoik prawie. Nie musimy też podgrzewać, jeżeli nie możemy z jakichś powodów, trudno. Zalewamy na zimno i macerujemy sobie na słoneczku przez tydzień czasu. Tydzień to jest taki, powiedzmy, minimum. Trzy tygodnie, cztery to jest takie optymalne, a jeżeli chcemy podejść, nie spieszy nam się, powiedzmy tak, i chcemy naprawdę na maksa mieć produkt, no to trzy miechy. dziewięćdziesiąt dni, plus minus. I akurat do okresu, powiedzmy sobie, jesiennego, kiedy już możemy spokojnie stosować e, właśnie dziurawiec w wersji alkoholowej czy olejowej. Czekamy i mamy właśnie na jesień super produkt. Dobrze, spirytusik się już podgrzał. Uwaga, zalewam. Mm, idealnie wymierzamy proporcje. Piękny czerwony już kolor, pięknie już pracuje, świetnie. Pokażę Wam to później w zbliżeniu. Na ten moment słoiczek sobie zakręcimy jeden. A ja teraz wlewam do podgrzania oliwę. Pamiętajcie, że oleje się bardzo szybko nagrzewają, więc trzeba pilnować temperatury. Dobrze, i mamy tutaj już gotową oliwę. Świetnie. Tutaj wiecie, każda kropla na wagę złota. Na wagę złota. Dokładnie mieszamy. Pamiętajcie, codziennie kilka razy wstrząsać, tak trochę dłużej, nie tak, że wiecie, raz, dwa, trzy, tylko tak konkretnie wytrząsnąć, albo powoli, ale dużo razy, dużo powtórzeń, tak przez minutkę mniej więcej.
No i słuchajcie, z takiej niewielkiej ilości zebrałem to dzisiaj w dwie minuty. Mam dwa piękne słoje substancji, które wykorzystam po części do robienia kosmetyków. Jest tutaj tego tak dużo, że spokojnie wystarczy i żeby sobie zrobić taką kilkunastodniową, powiedzmy sobie, kurację rozweselającą, powiedzmy sobie. Ja pod filmem dam Wam oczywiście linki, możecie sobie więcej poczytać dokładnie, jak zrobić, jak wykorzystywać przede wszystkim, bo to bardzo ważne, tego typu produkty. No i cóż, to wersja, powiedzmy sobie, średnio szybka. Powolna, ale skuteczna. Jeżeli chcielibyśmy bardzo szybko zrobić, to robimy coś takiego, że robimy sobie kąpiel wodną, czyli w jednym garczku grzejemy wodę, do drugiego garczka wlewamy sobie już właśnie taki produkt, jak tutaj zrobiłem. Na przykład załóżmy, że jest dziurawiec w tej samej proporcji ze spirytusem jeden do jednego i właśnie z oliwą, na przykład z oliwą lub z innymi olejami oczywiście też. Słonecznikowy, wersja tańsza, może być olej konopny na przykład i w proporcji jeden do trzech. I w tym garczku sobie to powoli na małym ogniu, to też trzeba uważać, bo tu jest spirytus, doprowadzamy do tego, żeby ten spirytus się po prostu ulotnił. Więc parę godzin zejdzie, natomiast będzie to wersja ekspresowa, bo już kiedy nam alkohol odparuje, cedzimy i mamy gotowy produkt do wykorzystania. Niekoniecznie dla wszystkich będzie to najlepsza wersja, natomiast jeżeli komuś bardzo, bardzo zależy na czasie, no to możemy tak zrobić. No najdłuższa wersja, w ten sam sposób macerujemy sobie przez trzy miesiące. Możemy iść przez cztery. Tylko jeżeli robimy taką wersję olejową, jeżeli chodzi, bo mówimy tu o maceracji tej długiej olejowej, to tak jak proponuje nam mistrz, tutaj na wierzch jeszcze troszeczkę spirytusu, żeby nam się to nie zepsuło w razie gdyby. Choć jeżeli damy dobry alkohol, damy dobrej jakości olej, słoik będzie czysty, roślina będzie dobrej jakości i nalejemy tego w miarę dużo, żeby nie było tutaj powietrza. Dodatkowo możemy to, tak jak kiedyś wam pokazywałem, na gorąco zakręcać, czyli na, na ogień. No to jest szansa, że i tak nam się wszystko tu pięknie umaceruje, nie zepsuje. No to bardzo ważne, bo jak nam się zepsuje produkt, no to będzie do wyrzucenia. Tak więc, szanowni Państwo, jeżeli złapiecie dół, stosujesz nalewkę z dziurawca, ale nie wychodzisz na słońce. Albo robisz macerat olejowy i również go stosujesz, wszystko będzie o podobnym działaniu. Jeżeli chcesz mieć silniejszy produkt, tylko kwiaty, tylko pąki. Jeżeli słabszy, no to troszeczkę ziela jak najbardziej. Możemy sobie ususzyć i później pić sobie napary. One nie będą miały takiego działania pobudzającego, Ale będą świetnie działały też na układ pokarmowy, zresztą jak te wszystkie produkty ogólnie z dziurawca, czy jeżeli chcemy sobie robić różnego rodzaju przemywanie na skórę, na skórę chorą, na, na skórę zranioną, to jak najbardziej dziurawiec świetnie się sprawdzi. Także niektórzy stosują, bardzo dobrze im się ponoć sprawdza do robienia masażu, czyli przy masażu masujemy sobie zamiast oliwki, stosujemy właśnie taki olej z dziurawca. No to byłoby chyba na tyle, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zostaw komentarz, masz na pewno jakieś pytania. Więc dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się jutro rano już w porannych rozmowach z Adamem. Na ten moment bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.